dwudziestego czwartego listopada. Dziś dwudziestego czwartego listopada wspominamy świętych męczenników Wietnamu. Wspominamy dziś stu siedemnastu męczenników wietnamskich, kapłanów, katechetów, świeckich biskupów, którzy oddali życie za Chrystusa w latach tysiąc siedemset czterdzieści piątym do tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa. Podczas brutalnych prześladowań w Wietnamie. Najbardziej znanym spośród nich był święty Andrzej Dung Lak, kapłan, który stał się przedstawicielem całej grupy. Wielu z nich było torturowanych, więzionych, zmuszanych do podeptania krzyża lub wyrzeczenia się wiary. Trwali jednak w miłości do Chrystusa aż do końca. Ich świadectwo ukazuje, że Ewangelia zapuszcza najgłębsze korzenie tam, gdzie jest podlewana krwią męczenników. Czy moja wiara jest na tyle żywa, że potrafiłbym bronić jej w trudności, choćby przez małe, codzienne wybory?